Witamy Państwa bardzo serdecznie, bardzo dziękujemy za zaproszenie w imieniu moim i, i moich panelistów. Żeby dać trochę kontekstu do, do tytułu naszego dzisiejszego panelu, nasycenie rynku. Cały nasz rynek i nasza branża, banki, agenci rozliczeniowi i organizacje płatnicze w ciągu ostatnich kilku lat w postaci zmaterializowanej Fundacji Polska Bezgotówkowa bardzo mocno rozwinęliśmy rynek. Zaczynaliśmy pięć lat temu. Na rynku było około sześćset dwadzieścia tysięcy terminali, gdy zaczynaliśmy, gdy fundacja zaczynała swoją działalność. W chwili obecnej szacuje się, że rynek to milion dwieście tysięcy terminali. To dużo. Bardzo szybko podwoiliśmy skalę. No więc na pewno działanie na tym rynku i robienie biznesu zaczyna się robić trochę trudniejsze. Także, także pewnie stąd tytuł naszego dzisiejszego panelu i o tym chcieliśmy dzisiaj porozmawiać. Jak sobie radzić w tej sytuacji, gdzie te wszystkie mm, łatwe do zaadresowania obszary są już pokryte i, i teraz trzeba, nie wiem, być może przedefiniować rynek, być może skupić się na innych obszarach. Zacznę może od, od Waldka. Waldku, wy jesteście międzynarodową, dużą firmą, która może też czerpać ze swojego doświadczenia globalnego i na pewno czerpie i wnosi na nasz polski rynek wiedzę i doświadczenie. Powiedz mi, jak wy widzicie wasze wyzwania na polskim rynku, jeżeli chodzi o sprzedaż?
Znaczy nasze wyzwania, które mamy, to są po części wyzwaniami, które, które są też naszych klientów, mam na myśli moich, czyli chociażby firm takich jak I T Card i Paytel, są to też wyzwania firm, które są na samym końcu tego łańcucha, czyli przedsiębiorców polskich. I, i, i pierwszym takim punktem, wydaje mi się, dla, dla w dobie dzisiejszych czasów, czyli inflacji, gdzieś tam spowolnienia troszkę tego rynku, wydaje mi się, na podstawie pewnego nasycenia, pokazuje, że po pierwsze przedsiębiorca chce ten temat płatności mieć załatwiony i nie zastanawiać się, czy tam są ryzyka, czy, czy to jest rozwiązanie stabilne, chce po prostu działać. Po jego stronie jest oczywiście podjęcie decyzji, czy to będzie e, tylko terminal będzie służył jako tylko i wyłącznie akceptacja płatności, czy to będzie coś więcej, będzie jakaś tam dodatkowa wartość z tego terminala. Natomiast takim największym wyzwaniem, które zauważam z perspektywy swojej i swoich klientów, czyli, czyli agentów rozliczeniowych i banków, to jest przede wszystkim wybór odpowiedniego rozwiązania. W dzisiejszych czasach po pierwsze nie można sobie pozwolić na błąd, nie mówiąc o tym, jak kierować w, w, w innym kierunku rozwój swój, tak żeby te, te, to rozwiązanie przyniosło i inwestycja przyniósł oczekiwany zwrot. Więc pierwszą rzeczą na pewno byłoby to, że Wybór jakiegoś takiego partnera, który jest stabilny na rynku i wie, i, i akurat Ingenico na tyle już działa w tym rynku, że, że takim partnerem jest, co, co mnie cieszy i, i jest doceniane, mam nadzieję, też wśród, wśród innych firm. Natomiast na pewno takim wyzwaniem też jest wybór właśnie tego odpowiedniego partnera, czyli stabilność to jest jedna rzecz, a druga rzecz, w którym kierunku. Rozwiązań na rynku jest teraz mnóstwo, cały czas się rozwijają, jest tego coraz więcej i znalezienie tego odpowiedniego środka i tego, tego czynnika, który wyróżni danego agenta rozliczeniowego czy bank spośród rynku, tak żeby przedstawić klientowi najlepszą ofertę, no to jest jednak kluczowe, bo, bo tych, tych przepraszam, rozwiązań jest w tym momencie bardzo dużo. Z mojej perspektywy takim największym wyzwaniem wydaje mi się, że jest w tym momencie nadążyć za tym wszystkim, czyli my nie dość, że stosujemy już taką takie portfolio produktowe, które już teraz wypełnia rynek, a co więcej musimy postawić krok dalej, musimy być przygotowani, bo już tutaj dużo się mówi o tym, jak ten rynek się rozwija i musimy być krok do przodu, żeby rozwiązania nasze już były dostępne teraz na najbliższe lata.
Słowo nadążyć już się pojawiło dzisiaj w prezentacji Zofii na początku. Adam, Bartek, wy jesteście przedstawicielami agentów rozliczeniowych, na co dzień rozmawiacie z merchantami, przedsiębiorcami. Adam, może, może zacznę od ciebie. Jak wy widzicie potrzeby waszych, waszych klientów, merchantów, przedsiębiorców? Czego dziś oczekuje od was polski przedsiębiorca?
Może zacznę od tego, że problem nasycenia rynku to nie jest tylko problem nas jako dostawców do, do, do merchantów, ale to jest właśnie problem też polskich przedsiębiorców, którzy także zmagają się w tej chwili z problemami inflacji, z problemami tych kosztów mediów, które mają, ale także koszyków zakupowych ich klientów, bo widzimy, że u bardzo wielu merchantów ten wzrost inflacyjny wcale nie został skompensowany wzrostem obrotów. Więc ich problem także widzimy, dostrzegamy i te problemy wynikają właśnie z także, czy tam powodują potrzebę szukania nowych rynków dystrybucji, dotarcia do nowych klientów. My jako dostawca płatności w tym przypadku no, powinniśmy iść za potrzebami klientów, czy pozwalać im dotarcia do, do nowych rynków zbytu. Więc z naszej perspektywy to, co my widzimy jakimś rozwiązaniem czy pomocą dla naszych klientów, merchantów, to jest chociażby wyjście także do rynku e-commerce, czyli rozszerzenie tego offline'u sprzedaży detalicznej na, na online, tak żeby ci nasi merchanci byli w stanie dystrybuować swoje produkty, ale nawet usługi w, w innych kanałach, docierać do większej ilości klientów i zwiększać swoje obroty, żeby no, odpowiedzieć na te, na te problemy i zwiększać także przychody i pokrywać te, te koszty, które mają. Oczywiście to jest jeden z, z elementów, docieranie z innymi produktami, które są dla nich łatwiejsze, umożliwiają im także sprzedaż w kanałach takich zdalnych, jak chociażby rozwiązania aplikacyjne. No to jest oprócz tradycyjnych terminali, gdzie także jest niezbędne do, do, dostarczanie nowych rozwiązań, to jest właśnie rozszerzanie kanałów dystrybucji.
Dziękuję bardzo. Bartku, a jaka jest twoja perspektywa, wasza i waszych klientów, merchantów, przedsiębiorców?
Czy na pewno, jeśli pytasz o wyzwania, które przed tymi przedsiębiorcami dzisiaj stoją, to wydaje mi się, że my jako rynek doszliśmy do wysokiego momentu nasycenia, to już padło na początku, ale dzisiaj też stoimy przed wyzwaniem aktywizacji części tych przedsiębiorców, bo widzimy, że w każdej bazie agentów rozliczeniowych nie dochodzimy do tego momentu, w którym jakby ta aktywy-, aktywność każdego z merchantów jest taka, jaka mogłaby być. Więc to jest takie małe wyzwanie numer jeden, które moglibyśmy tutaj wskazać. Drugim wyzwaniem na pewno jest wciąż niwelowanie tych białych plam, które dzisiaj na rynku stoją, bo patrząc na białe plamy, one cały czas są, tylko pamiętajmy, że tym wyzwaniem w dzisiejszych czasach jest właśnie to, że dotarcie do takiego klienta, który jest dzisiaj białą plamą, jest coraz dłuższe, coraz cięższe, więc efektywnie coraz droższe. Patrząc na to, ile kosztowało pozyskanie nowego klienta, nowego terminala w roku dwa tysiące osiemnastym, kiedy program startował, to jest zupełnie inna kwota, zupełnie inna waluacja takiego przedsięwzięcia niż ma to miejsce dzisiaj. To nie tylko inflacja, to rynek się ogólnie zmienił, więc wracając do tych wyzwań, to to są dwa kluczowe wyzwania i myślę, że my jako rynek musimy też pomyśleć, jak wyróżnić się nie tylko cenowo, bo rynek dzisiaj wysoko nasycony równa się rynkowi wysoko konkurencyjnemu i ta konkurencja cenowa już dzisiaj jest mało efektywna, te oferty są bardzo do siebie zbliżone, ciężko się tutaj czymś wyróżnić, więc idziemy pewnie w stronę różnorodności produktowej, wprowadzania dodatkowych usług, dodatkowych funkcjonalności, które mogą przenieść tą dyskusję z merchantem z dyskusji tylko i wyłącznie cenowej na dyskusję także produktową.
No właśnie, polski rynek jest bardzo specyficzny. Poruszyłeś już temat marż i to nie tylko dlatego, że jest nasycony, ale ogólnie w Polsce marże, jeżeli chodzi o płatności, są niskie. W porównaniu na przykład jak rozmawiamy, my w Mastercardzie współpracujemy z wszystkimi rynkami na świecie i jak rozmawiamy z naszymi kolegami z sieci akceptacji w innych krajach, to naprawdę Polska jest bardzo wyśrubowanym rynkiem, więc wydaje się, że strategia oparta na cenie już nie będzie strategią, która będzie odnosić skutki. Więc skoro nie możemy konkurować ceną, to tutaj Bartek już za, za, zacząłeś, poruszyłeś ten temat. Jak możemy inaczej konkurować? Jakie mogą być te wyróżniki, które i jakie wsparcie możemy oferować merchantom i na czym możemy oprzeć strategię, jeśli nie na cenie? To może Bartek, jak już cię wywołałam, to zacznijmy od ciebie.
Jasne. Myślę, że tematem też panelu mieliśmy poruszyć terminale androidowe i ten Android jako przyszłość, jako wyróżnik jest czymś, co może się dzisiaj na rynku pojawić i troszkę przebić w ciekawy sposób, bo Android tak naprawdę równa się też V A S-om, które to wprowadza, czyli Value Added Services, usługom dodatkowym. My dzisiaj już jesteśmy w trakcie trzeciego wdrożenia platformy androidowej. Mamy dwie uruchomione, więc temat nam nie jest obcy. Możemy też powiedzieć, że dwie z tych trzech są tutaj z partnerem obecnym Ingenico, z którym intensywnie pracujemy nad tym tematem i siedzimy troszkę w tym razem. I teraz pytanie o, o V A S-y, bo, bo one mogą być troszkę takim game changerem tak naprawdę w tym temacie. V A S-y wprowadzają zupełnie nowe możliwości, otwiera się nowy rynek deweloperów, tych deweloperów na środowisku androidowym jest zdecydowanie więcej, a poza tym nasi merchanci jako przedsiębiorcy także pracują na swoich aplikacjach. Jako przykład mogę tutaj podać pewnie wdrożenie, nad którym pracujemy w zakresie sektora restauracyjnego, gdzie mamy już aplikację kelnerską, aplikację do obsługi stolików, która jest dzisiaj na tablecie i ten kelner biega po restauracji z tabletem, przyjmując zamówienia, ale ma także terminal płatniczy. I pracujemy nad skompresowaniem tego do jednego rozwiązania, czyli robiąc takie dwa w jednym, gdzie niwelujemy dodatkowy device, dodatkowy koszt hardware'u, który dzisiaj się pojawia w takiej restauracji. Optymalizujemy taką ergonomię pracy przede wszystkim i restauratora, i menadżera sali, a jakby kosztowo to jest jedno, tylko bardziej chodzi o tą ergonomię tutaj, patrząc na to, co optymalizujemy i jak to poprawia dzisiejszy żywotność też merchanta, więc to jest dwa w jednym. Na pewno krokiem następnym, patrząc na, na future, jest jeszcze dodanie elementu kas fiskalnych opartych o oprogramowanie, czyli tak zwanych wirtualnych kas fiskalnych i wtedy robimy już rozwiązania trzy w jednym. Wiemy, że takie rzeczy już się dzieją, my też w kilku takich projektach uczestniczymy, kilka takich rozwiązań obsługujemy i ten przy-, przyszłość to jest właśnie Android z rozwojem dodatkowych usług opartych o to środowisko.
Czyli wasy w oparciu o technologię. To może Waldku, bo wy jesteście firmą technologiczną, która oferuje nowoczesne technologie i wprowadza nowoczesne rozwiązania. Powiedz mi, jak ty widzisz, jakie technologie będą ważne w ciągu najbliższych kilku lat?
Na pewno to, co Bartek wspomniał, czyli widzimy spore zainteresowanie, jeśli chodzi o terminale na bazie Android, dające już tutaj, można rozmawiać o tym bardzo długo, więc tak bardzo krótko powiem, tylko po prostu dające dodatkowe możliwości dla, dla przedsiębiorców, jak i też przede wszystkim z, z perspektywy wdrożeń, bo to też jest jednak posiadanie jednego systemu, który jest spójny z innymi, jednak jest sporą wartością. To, to w którym kierunku gdzieś widzę to z perspektywy producenta terminali głównie znanego, to widzimy, że następuje spojrzenie na różne formy płatności, czyli gdzie możemy akceptować, czy to jest tylko terminal. Wiemy ostatnio dość mocno wdrożony SoftPOS, który też już jest też w naszym portfolio. I teraz czym jest SoftPOS? Nagle osoby się zaczęły pytać SoftPOS i, i dochodziło do takich sytuacji, gdzie osoba przychodzi do płacenia i ktoś wyciąga swój telefon, tak? To też jest inna forma płatności. Widzimy z perspektywy dość mocno rozwijający się rynek unattended, czyli rynek bezobsługowy, który jednak być może też po części z perspektywy redukcji kosztów, które są, czyli żeby ten terminal był, żeby nikt nie musiał nim zarządzać, to jednak widzimy, że tutaj też jest, tutaj jest spory trend. Wybiegając, coś co tak samo jest być może dla nas pewnym takim tematem, który myślimy jako coś, co będzie daleko, daleko, a mianowicie jakieś płatności w metaverse. To, to, to nie będzie tak daleko, tak? Czyli widzimy i, i po naszej stronie jako Ingenico jest y, przygotowanie się do tego wszystkiego, więc to będzie taki trend naturalny, który będzie szedł. Wszelkie rodzaje płatności, które można dokonać i zaakceptować na bardzo różny sposób, począwszy od zwykłego terminala płatniczego, terminala rozbudowanego, dodatkowe funkcje, o którym wspomniał Bartek, oraz dodatkowo też tematy związane z różnymi kanałami, które, przez które te terminale będą, ta płatność będzie akceptowana. I chyba takim ostatnim kierunkiem, w którym widzę, to jest po pierwsze taka profesjonalna, takie profesjonalne zarządzanie terminalem. Czyli kiedyś, tak jak tutaj wspomniałeś, parę lat temu te, ta, ta flota terminali była bardzo mała. Teraz no, mamy ponad milion dwieście tysięcy terminali na polskim rynku. I teraz jak tym zarządzić? Kiedyś te systemy, nazwijmy to, były zbudowane po to, żeby wiedzieć, gdzie one są, gdzie spływają faktury, pod jakiego klienta, pod jakim M I D-em, T I D-em. Teraz już klienci oczekują czegoś więcej od nas. Oczekują platformy, która szeroko będzie mogła ten pokazać tak jakby wkład do, do terminali płatniczych, pokazać, co się za nimi kryje, gdzie to występuje, jaki jest terminal, łącznie z geolokalizacją, nawet już się zaczyna, zaczynają się takie rzeczy, więc taka platforma do zarządzania terminalami też jest w takim naszym zasięgu, coś, co już mamy wdrożone i będziemy ciągle rozwijać, bo jest to niewątpliwie ważna, ważna perspektywa do zarządzania tak dużą flotą terminali.
I jeszcze jednym kliknięciem zrobić aktualizację wszystkich tych miliona dwustu.
To już jest, <laughs> to już jest.
Adam, jaka jest wasza perspektywa usług dodanych dla waszych merchantów na bazie technologii?
My jako acquirer, w ogóle rynek acquirerów e, przechodzi w tej chwili e, podobny proces i staje przed podobnymi wyzwaniami jak rynek bankowy. E, Myślę tylko, że rynek bankowy wcześniej przed tymi wyzwaniami stanął. E, Do acquirerów też to dociera, czyli jest ryzyko, że acquirer stanie się tylko dostawcą usługi płatniczej, czyli takiej usługi w tle, nie wnosząc większej wartości. Będzie to usługa standardowa, więc będziemy trochę jak dostawca wody albo, albo prądu, gdzie ciężko będzie się wyróżnić. Więc to wyzwanie mi się wydaje, że rynek dostrzegł już wystarczająco dawno temu. My też dostrzegliśmy i inwestujemy zarówno w platformy androidowe, także wspólnie z Ingenico w rozbudowę naszych platform androidowych i terminali androidowych, które udostępniamy do klientów, ale nie tylko po to, żeby były ładne, tylko po to, żeby umożliwiać dostarczanie innych usług, tych usług, które budują wartość, które pozwalają naszym merchantom być bardziej konkurencyjnym, czyli tutaj wdrożyliśmy usługi z, z partnerami, jak chociażby instalmenty na terminalach. Natomiast inwestujemy także i ostatnio zainwestowaliśmy także w platformę, taką lokalną platformę, która ma już dosyć dobrze rozbudowaną portfel usług dodanych i zamierzamy inwestować dalej, tak żeby wykorzystać, no bo przyszłość to nie są same płatności. Płatność trochę jak w bankach, no w tej chwili już nikt nie, nie wyobraża sobie, że aplikacja banku służy tylko i wyłącznie do robienia przelewów, tak? No, aplikacje i usługi bankowe to jest zupełnie więcej, jak chociażby korzystanie z powiązanie z usługami sektora publicznego, więc my widzimy swoje miejsce podobnie, czyli płatność będzie czymś zupełnie w tle, natomiast przyszłość widzimy w partnerstwach, w rozwiązaniach dodanych, w integracjach z systemami wewnętrznymi klientów, które pozwalają jakąś specyficzną usługę świadczyć, a my będziemy uzupełniać to naszą płatnością.
Powiedzieliście i Waldek, i Bartek o, o wertykałach różnych, o restauracjach. Waldek, poruszyłeś temat, temat SoftPOS-a, bardzo bliski temat naszemu sercu. Ja sama miałam przyjemność przez kilka lat pracować nad rozwojem sieci akceptacji, między innymi rozwiązanie SoftPOS w Mastercardzie wdrażaliśmy. Także jak najbardziej wierzymy w to. Ja jeszcze bym chciała tak, nie wiem, czy nam starczy czasu na jeszcze serię pytań, ale chciałabym wrócić jeszcze do tego tematu nasycenia rynku, bo mówiąc o wertykałach poruszyłeś, Bartek, bardzo ważny temat, ja uważam, tego, jak my dziś definiujemy rynek I być może powinniśmy tę definicję trochę zmienić, bo wydaje mi się, że mówiąc o nasyceniu rynku, mówimy o tym, że tradycyjny rynek terminalowy, tradycyjny rynek został nasycony. Wedle prognoz Fundacji Polska Bezgotówkowa na naszym rynku myślimy, że jeszcze wydamy jakieś pięćset sześćset tysięcy terminali. I ja myślę, że jest to bardzo realna cyfra w założeniu, że przedefiniujemy rynek i przedefiniujemy rynek na obszary, w których nas nie ma albo nie jesteśmy popularni, dlatego ponieważ utarło się stereotypowo, że tam płatności nie są przyjmowane elektronicznie na przykład, tak? Czyli mówimy o, o, o całym, wydaje mi się, że o dużej części sektora B dwa B, w którym wydaje się, że jest tutaj dużo do zrobienia. Ale żeby to było możliwe, żeby to można było zrobić, to najpierw trzeba ten sektor wyedukować i, i tutaj wszyscy jako branża powinniśmy, powinniśmy nad tym pracować, żeby do takich klientów móc dotrzeć. Więc ja chciałam Państwa serdecznie zaprosić wszystkich do, do rozmowy na ten temat w kuluarach już na pewno. Tutaj widzę przedstawicieli Polski Bezgotówkowej na sali. Jest też mój kolega z zespołu Tomasz Zagraje, który w Mastercardzie odpowiada za rozwój biznesu w obszarze akceptacji. Także też zachęcam do rozmowy z Tomaszem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, Bartku, Waldku, Adamie za, za tą rozmowę i zapraszamy Państwa serdecznie do rozmów w kuluarach.
Dzięki.